Dzień dobry, witam Państwa ponownie, witam wszystkich ponownie na moim kanale na YouTubie, w moich grupach. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie reakcje, feedbacki na moje nagrania. Tutaj to właśnie dowód na to, że akurat moje działania mają sens, że spotykają się z odbiorem i mogą być także pomocne. Dla przypomnienia, nazywam się Przemysław Goranin, z wykształcenia jestem pedagogiem, z zawodu doradcą zawodowym, oprócz tego jeszcze uczę przedmiotów prawnych w szkole dla dorosłych. A dzisiaj chcę powiedzieć o przyczynach hejtu, dlaczego ktoś staje się szkolnym hejterem, co nim tak naprawdę kieruje. I przede wszystkim mówiliśmy także właśnie o rodzajach hejtu, o przemocy rówieśniczej, między innymi także o cyberprzemocy, agresji internetowej i czemu w ogóle to zjawisko się pojawia. Dodajmy jeszcze, że czym jest tak naprawdę hejt i jakie są przyczyny hejtu. Jedną z przyczyn, że ktoś staje się hejterem, to między innymi zazdrość. Osoby hejtujące nie są zadowolone ze swojego życia, często dorastają w środowisku, w którym wszelki sposób wyrażania emocji jest odbierany jako brak posłuszeństwa, brak kultury, szczególnie w takich rodzinach, gdzie są bardzo twarde zasady, ale także czasami te osoby są ofiarą agresji w domach rodzinnych, tak? I nie musi to być wcale przemoc fizyczna, może być równie dobrze emocjonalna, a może to być ostracyzm, bo zdarzają się rodzice obojętni, którzy dziecko traktują jak powietrze. Może to być różnego rodzaju nękanie, także blokowanie emocji. Dziecku nie pozwala się na wyrażanie emocji i ono blokuje się, zamyka się w sobie i taki szkolny hejter za to, że nie jest w domu kochany, nie jest zauważany, wymierza karę innym, szuka sobie w środowisku szkolnym kogoś słabszego, kto może stać się szkolną ofiarą i na nim wyładowuje swoje negatywne emocje. Może to być także zazdrość. Jak już mówiłem, osoby, które się uczą, dostają nagle etykietki kujonów, lizusów, a może donoszą na innych. <laughs> Mówiłem o tym w poprzednim nagraniu także. I autor hejtu, on wyraża negatywne uczucia związane z inną osobą, a czasami jego ofiara ma jakieś cechy, których on nie akceptuje u siebie, bo wewnętrznie może być bardzo słaby, a kiedy widzi kogoś, kto tą słabość uzewnętrznia, a on ją ukrywa, jego słabość jest głęboko ukryta, wtedy kieruje także na niego agresję.
Dlaczego tak w ogóle młodzież hejtuje, czemu zajmuje się hejtem? Między innymi, wracając jeszcze do tematu, niska samoocena, może to by brak pewności siebie. Na przykład uczeń ma problemy z nauką i kiedy na przykład chce rozładować to frustrację, niezadowolenie, to na przykład w internecie obraża kolegów, koleżanki albo kieruje przemoc fizyczną na innych. I ja przypominam sobie w szkole takiego kolegę, który pochodził z rodziny patologicznej, dysfunkcyjnej. Jak okazało się później, ten ojciec go bił, nadużywał alkoholu, on uciekał z domu, wdał się w złe towarzystwo i wyładowywał także agresję na osobach słabszych, tak? A oprócz tego chciał zaistnieć, bo zawsze był gorzej ubrany, zaniedbany, niektórzy naśmiewali się z niego i on chciał koniecznie wkupić się w łaski i musiał sobie zawsze znaleźć kogoś słabszego na korytarzu gdziekolwiek. Mamy także przemoc taką werbalną, czyli hejter może także okazywać taką przemoc słowną w stosunku do osób, niekoniecznie fizyczną, jak już mówiliśmy. I przypominając jeszcze słowo hejt, to jest od nienawiści. Ta osoba nienawidzi, obraża, jest agresywna w internecie, czy także w realu, w życiu codziennym. Oczywiście rodzice, dodam jeszcze, że pedagodzy, rodzice muszą obserwować, muszą przyglądać się dokładnie tym wszystkim zjawiskom, bo dorośli ponoszą także odpowiedzialność za te dzieci. I nie ma tutaj możliwości, żeby nie zwracali uwagi na szkolny hejt, nie reagowali i nie wystarczy system kar, tylko też rozmowa. Może to być rozmowa z agresorem, z rodzicami, bo czasami za agresją takiego szkolnego prześladowcy, osiłka kryją się rodzinne dramaty. Bardzo dramatyczne sytuacje. Kiedy hejter wybiera sobie kogoś, naznacza jako kozła ofiarnego, przyłącza się grupa. Czasami ktoś, komu usiłuje się nalać etykietkę, może się sprzeciwić, sam stać się hejterem i szkolnym prześladowcą. Ale też są dzieci czy młodzież, które ulegają temu, nie mają siły, żeby się bronić. Hejter, jak mówimy, chce wyrzucić z siebie wściekłość, złość, ból, który go dręczy, chce krzywdzić i nie jest dla niego ważne, że rujnuje życie innym, że w tym momencie ktoś, kogo krzywdzi, przeżywa to samo, co on, jest bezsilny, odczuwa lęk. On musi odreagować swoje poczucie krzywdy, to, że I może to być poczucie krzywdy świadome albo także nieuświadomione. I tylko to dla niego się liczy. On nie patrzy na konsekwencje swoich działań, swoich zachowań, a jego tak ból, jakiś bezsilność tych ofiar, lęk sprawiają, że on może tutaj odreagować tą wewnętrzną złość, furię, wściekłość. I to jest dla niego w tym momencie najważniejsze. On doświadcza takiej satysfakcji, bo jednak większość ludzi nie chce krzywdzić, poniżać, oszukiwać. I jeżeli świadomie robimy takie rzeczy, to potem odczuwamy poczucie winy, jest jakiś niesmak, odraza, chęć prześladowania, no, z drugiej winy wstręt. To powoduje w psychice człowieka jakieś napięcie. A hejter, on wybiera tą drogę zła, chce dręczyć swoje ofiary, odczuwa siły, może mieć także skłonności psychopatyczne. I często te skłonności wynosi z domu, bo zdarza się, że niekiedy jest to obciążenie rodzinne, że osoby, rodzice czy opiekunowie, no, przejawiają też takie cechy, mają taką osobowość. I na przykład hejter może być także osobowością narcystyczną. On musi po prostu pokazać siebie, musi pokazać, jak jest ważny, jak jest silny. I mogą być różne scenariusze takiego zachowania. Na przykład nie jest zauważany przez najbliższe otoczenie, przez rodziców, czuje się nieważny, nie ma żadnych pochwał, pozytywnych feedbacków. Jeżeli ma jakieś osiągnięcia, to ani nie są zauważane, ani świętowane, ani krytykowane, a on, ostracyzm jest bardzo bolesny. I dla niego to jest naprawdę coś okropnego, że jest otaczany takim ostracyzmem, wyobcowaniem. Dlatego, żeby zdobyć taki szacunek, poklask, to na przykład poprzez lęk wywoływany u innych osób, podziw tych, którzy widzą w takim osiłku dręczycielu kogoś silnego. A w ten scenariusz właśnie wpisuje się rola klasowego dręczyciela, hejtera właśnie. A dzieci o osobowości takiej kruchej, delikatnej, zamiast roli hejtera, no niestety nieraz wybierają rolę klasowego klauna, który może rozładować trudne sytuacje i rozśmiesza, ściąga uwagę, albo też żarty mogą być okrutne, bolesne. I dla jego szkolnych kolegów, koleżanek, i dla nauczycieli. A jeszcze kolejny scenariusz. Na przykład, kiedy rodzi się dziecko, dla rodziców to jest wielkie święto, wielkie wydarzenie i jest ono w centrum życia rodziny.
Podkreśla się te wszystkie jego wspaniałe cechy, zdolności, umiejętności. Uważa się, że one są wyjątkowe, niepowtarzalne, unikalne. Dzieci spotykają dużo takich pochwał za nawet najmniejsze, jakieś najdrobniejsze osiągnięcia. I jednocześnie wywiera się na nich taki nacisk, presję, żeby były perfekcjonistami, żeby robiły wszystko jak najlepiej, żeby cały czas były doskonałe. A dzieci odbierają to jako uwarunkowaną miłość. Czyli miłość jest warunkowana, nie jest bezwarunkowa. Jeżeli jesteś doskonały, spełniasz bardzo wysokie oczekiwania rodziców, a poprzeczka jest ustawiana bardzo wysoko, jesteś kochany, jeżeli nie, od razu jest to chłód emocjonalny. I jeżeli takie dziecko skupia na sobie uwagę, wtedy jest szczęśliwe, zadowolone. A jeżeli nie może się jakoś wyróżnić, czy zdolnościami twórczymi, kreatywnością, wysokim IQ, albo umiejętnością budowania zdrowych relacji, wchodzenia w zdrowe, dobre relacje, to zaczyna zwracać na siebie uwagę przez zachowania agresywne, naganne, wściekłość. Popisuje się na lekcjach, rozśmiesza innych kolegów, ale może także w sposób brutalny zapewniać posłuch, szacunek, może na przykład bić kolegów, poniżać. I te osobowości narcystyczne, one muszą, tak jak mówiłem, skupiać na sobie uwagę, to może bardzo źle procentować w życiu. Bo to może być naprawdę człowiek bardzo toksyczny. A w szkole uwagę można skupić, jak mówiłem, albo przez wyjątkowe osiągnięcia czy sympatię uczniów, nauczycieli, albo także dręczenie innych osób. I hejter koi w ten sposób to swoje narcystyczne jądro, zaspokaja potrzebę bycia ważnym, zauważanym, podziwianym i ma tutaj takie poczucie, że nie spotka go żadna kara. Wszyscy dokładnie wiedzą, kim jest szkolny hejter, nie mówi się o tym, a świadkowie jego działań nie chcą się narażać hejterom. Wolą się pobawić i nie chcą być zamieszani w jakieś negatywne, nieprzyjemne sytuacje. Niekiedy udają, że nic się nie dzieje, nic się nie stało, chowają głowy w piasek. I hejter także może usprawiedliwiać siebie. To jest kolejny scenariusz, który już jest także scenariuszem psychologicznym. Usprawiedliwia siebie i przenosi winę na innym. Taki właśnie rodzaj hejtera Wywodzi się z rodzin, z domów, gdzie jest dużo różnych sytuacji, trudnych sytuacji rodzinnych. Wszyscy członkowie rodziny są przygnieceni tym, stłamszeni, przytłoczeni. To nie są rodziny jakieś dysfunkcyjne, patologiczne. Raczej to są takie rodziny, gdzie są poważne problemy w komunikacji między rodzicami. Rodzice także nie potrafią porozumiewać się z dziećmi. Brakuje finansów na podstawowe bieżące potrzeby. I takie poczucie smutku, przygnębienia, jakiejś ciągłej troski o byt i przy tym wszystkim jeszcze nieporozumienia domowe, to wszystko powoduje, że taki przyszły hejter, on się wywodzi z takiego domu i ma przekonanie, życie jest ciężkie i cały czas trzeba walczyć. I taki obraz właśnie przenosi na innych ludzi wokół, na koleżanki, kolegów szkolnych. To dziecko widzi w tych kolegach szkolnych, koleżankach jakichś wrogów. I nie wierzy nawet, że ktoś może go bezinteresownie polubić, obdarzyć sympatią i szacunkiem. Że ktoś taki jak on w ogóle zasługuje na szacunek. I to są takie działania prewencyjne, takie zapobiegawcze, żeby on nie został zaatakowany, poniżony, żeby go nie lekceważono. Reaguje jako pierwszy i zabezpiecza się w ten sposób. I takie dziecko właśnie ustawia się w takiej pozycji, żeby inni rówieśnicy odczuwali jakiś respekt, żeby się go bali, a rola przyjęcia sprawcy to motywuje jego możliwość poczucia siły. On odczuwa taką radość, satysfakcję z tego, że wywiera presję na to, co się dzieje dookoła. Jest dumny, że wszyscy go zauważają, że widzą, że się go boją. I jednocześnie usprawiedliwia siebie, bo winni są inni, oni mu zagrażają, więc on musi być silniejszy, musi być bezwzględny. Zaczyna się przemoc, agresja, hejt. To może procentować w życiu dorosłym, bo akurat miałem możliwość obserwowania działania w internecie człowieka, który zaszedł dosyć wysoko, doktoryzuje się na pewnej uczelni i jest bibliofilem, intelektualistą, a z drugiej strony nie grzeszy kulturą i atakuje ludzi, miażdży, ubliża im. A jak dowiedziałem się, on był wcześniej przedmiotem agresji jako dziecko. Dodajmy jeszcze tak, że są także pewne role, które odgrywa dziecko w środowisku rówieśniczym i one te role przyjmują. Te role są takim jakby zobrazowaniem, odwzorowaniem ich osobowości, jakichś cech charakteru, które sprawiają, że te dzieci są przeznaczone do konkretnych ról, można powiedzieć predysponowane. Także umiejętność takiego panowania nad emocjami, uczuciami i w związku z tym taka podskórna, intuicyjna zdolność do wywierania jakiegoś wpływu na innych, oddziaływania na innych ludzi. Te role także są zobrazowane odwzorowaniem siły, jakiejś woli, a także pragnienia zajęcia określonej danej pozycji. Oraz tego, że ktoś uświadamia sobie, że rola, którą przyjmuje, przybliża i przyspiesza realizację jego życiowych pragnień, celów, aspiracji. Te role często przyjmuje się nieświadomie. I są jakieś procesy, bodźce, układy wewnątrz danej grupy, które motywują niektóre osoby do wcielenia się w rolę lidera, w rolę osoby, która rządzi. Te role umożliwiają, ułatwiają hejt i skutecznie także przed nim chronią. Bo to również się zdarza, że osoba taka jest przed hejtem chroniona. Dodajmy jeszcze, jeżeli ktoś na przykład, powiem także w następnym nagraniu o tych rolach, które się odgrywa, czy jest to lider, influencer i tym podobne. Dzisiaj już muszę zakończyć to nagranie. Kolejne nagranie na temat mobbingu szkolnego już niebawem, a ja po raz kolejny zapraszam Państwa na moje kanały Tadeusz Tarek, także Przemysław Goranin, to jest kanał pod moim imieniem, nazwiskiem, na YouTubie oczywiście, i na moje grupy na Facebooku. Nieznajomość prawa szkodzi i grupa motywacyjna Masz w sobie wartość. Życzę Państwu miłego dnia i do usłyszenia.